Po cichutku, pomalutku jadą do mnie moi goście. Będzie bardzo elektrycznie. Odeta Moro, Onet Rano, wiem. Dzień dobry. Dzień dobry panowie. Michał Skowronek, Greg Radek. Dzień dobry. Zapraszamy tu bliżej może do mnie. No, przemknęliście prawie niepostrzeżenie, bo było bardzo cicho. Tak zawsze jest?
Myślę, że tak. Po co hałasować w mieście?
Po co hałasować w mieście? Ten skuter jest skuterem elektrycznym. Ja nie ukrywam, że ja jednośladem jeżdżę od ponad 10 lat. Elektrykiem jeszcze nigdy, więc proszę powiedzcie mi, jaka to jest różnica? Gdzie są główne różnice we wrażeniach jazdy czymś takim?
Przede wszystkim taka ogromna lekkość bytu. Nie słyszymy silnika, słyszymy ptaki. Nie zakłócamy nikomu ciszy. Nie musimy się martwić o to, czy właśnie spaliliśmy kolejną ropę, którą musimy kupić od tego, kogo nie lubimy.
Mhm.
Myślę, że jest co najmniej kilka zalet.
Jesteśmy ekologiczni?
Oczywiście o ekologii nie można tutaj zapomnieć. No i oczywiście do tego jeszcze dochodzi ekonomia, która jest bardzo, bardzo, bardzo istotnym elementem w tym przypadku.
Mhm. A jaka tutaj jest ekonomia? Ładujemy taki skuter jak długo, w jakim gniazdku i na jak długo potem nam to starcza?
Tutaj jeżeli chodzi o techniczne rzeczy, Greg na pewno przekaże, ale myślę, że tutaj kolejna istotna rzecz jest dostęp do stacji benzynowych, oczywiście mówię to w przenośni, że mamy miliony, miliony gniazdek w Polsce, gdzie można nasz sprzęt ładować.
Mhm. Gniazdek. Jak ładujemy taki skuter? Wracamy do domu i co?
Może to być zwykłe gniazdko 230 V. Można baterię zabrać ze sobą.
Mhm. Czyli w momencie, jeżeli nie mamy garażu, kontaktu takiego, który jest, mieszkamy na 10. piętrze, tak? Czy to jest jakaś trudna operacja, wyjęcie tej baterii?
Nie, myślę, że za chwilę będziemy mieli szansę pokazać w przypadku naszego drugiego modelu.
Mhm.
Natomiast możemy też skorzystać z dowolnej stacji ładowania pojazdów elektrycznych przez odpowiednią przejściówkę.
Przełączkę, przejściówkę, czyli ładujemy tam, gdzie ładują się samochody elektryczne.
Tak. Możemy.
Na jak długo taki skuter nam starcza? Ile czasu możemy jeździć? Już za chwilę zapytam, z jaką prędkością, bo wiadomo, że przepisową, ale <laughs> jak długo możemy jeździć po mieście?
W trybie miejskim 200-220 km i są to prawdziwe, sprawdzone zasięgi.
Mhm.
Nie jest to zasięg osiągnięty w jakichś warunkach laboratoryjnych, tylko jest to prawdziwy zasięg w mieście. Natomiast jeśli chcemy faktycznie być nieco śmielsi z prędkością, 120-130 km.
Mhm.
Czy ten skuter elektryczny to jest, można go porównać do jakiejś pojemności? Jakie mamy tutaj odczucia? Czy tak jak jeździmy 50, 125, 300? W którym miejscu jesteśmy?
Tutaj trzeba zaznaczyć, że w ofercie Amperii jest więcej modeli.
Mhm.
Są modele odpowiadające oczywiście skuterom spalinowym. Tutaj Greg myślę, że dokładnie to wytłumaczy. No, chociaż jest bardzo istotna różnica w jeździe, w dynamice jazdy pomiędzy pojazdem elektrycznym a spalinowym.
Czyli to jest odpowiednik 125, jeśli chodzi o formalności.
Mhm.
Natomiast dynamika jest bliższa 300. I właściwie poruszając się po mieście, jeśli chcemy, to możemy być pod świateł zawsze pierwsi.
Mhm. A jak jest z dokumentami? Czy to jest pojazd, którego używamy mając kategorię B, kartę rowerową, prawo jazdy na motocykl? Co my tutaj musimy mieć?
Tiger jest pojazdem kategorii L3E, czyli jest lekkim motocyklem, 125 tak zwaną.
Czyli bez prawa jazdy.
To jest ten model, który tutaj jest prezentowany w tej chwili, burgundowy, chociaż oczywiście jest więcej modeli, które są podporządkowane różnym kategoriom. Także zarówno są propozycje, tak.
Czyli rozumiem, jeżeli mamy kategorię B, to szukamy tak, skrojonego dla siebie. Tak. Jeżeli mamy motocyklowe prawo jazdy, czyli kategorię A, też szukamy czegoś dla siebie. A co z wiekiem? Czy tutaj w tym momencie też są przepisy, które określają, czy młodzież na czymś takim może jeździć, czy...
Pojazdy, które kwalifikowane są jako motorowery, czyli L1E, można nimi się poruszać od 14 roku życia, posiadając prawo jazdy kategorii AM.
Mhm.
Tu wrócę do tej wcześniejszej myśli, że są produkty, które są skierowane do każdej grupy docelowej.
Mhm.
Tak naprawdę na skuterach Amperii może jeździć ktoś młody, ktoś starszy, kobieta, mężczyzna.
Okej. Mhm.
Różne produkty są skrojone pod daną grupę docelową.
Jak długo się ładuje taki skuter? Podłączamy go do kontaktu lub zabieramy baterię ze sobą do domu. Czy to jest w ogóle ciężka historia? Gdzie ta bateria jest?
Za chwileczkę pokażę, natomiast jeśli chodzi o naładowanie, ten model konkretny ładuje się 3,5 godziny.
Mhm.
Daje nam to energię wystarczającą na przejechanie ponad 200 km.
Oczywiście wszystko zależy, jak się jeździ i kto jest kierowcą, ale te zasięgi są realne.
Są takie realne.
Tak.
Okej, dobra, czyli to jest zwykłe gniazdko, jak odkurzacz, suszarka do włosów, nic nadzwyczajnego, lub...
Zwykłe gniazdko 230. Lub standardowa wtyczka do ładowarki samochodowej.
I to jest taka ładowarka, którą spotykamy na ulicach.
Tak.
3,5 godziny, potem ponad 200 km przejechanych. A wspomnieliście panowie, że ta bateria się wyjmuje. Jeżeli mieszkamy w domu, to co?
Możemy zobaczyć w przypadku tego modelu.
Dobra. To chodźcie bliżej, zobaczymy.
Czekaj.
Tu mamy zabudowę przeznaczoną dla kurierów, dlatego jest to troszeczkę bardziej skomplikowane.
To zaraz o tym też porozmawiamy. Mhm.
Okej, i to jest taka historia? To jest cała bateria.
Tak, to jest cała bateria, to jest serce urządzenia.
Tu mamy 100-120 km zasięgu w takiej baterii.
Okej. I to też ładuje się jakieś 3,5 godziny?
To ładuje się prawie 6.
Prawie 6. A jak to wygląda potem w naszych rachunkach za prąd? Czy to jest dużo tańsza przyjemność niż tankowanie na stacji benzynowej?
Przeliczeniowo naładowanie tej baterii to jest o granicy 2 zł, czyli można uznać, że jest to pojazd, który pali 0,3 litra na 100.
Mhm.
Przy założeniu, że ten pojazd biały ma zasięg około 100 km, to możemy w ten sposób to przełożyć na to, gdyby to był pojazd spalinowy.
Mhm. No tak, bo tutaj ten skuter akurat jest skuterem kurierskim.
Tak.
Specjalnie go panowie przywieźliście do mnie, żebyśmy mogli porozmawiać o takich nocnych, cichych dostawach, rozumiem, tak?
Tak, tak.
<laughs>
Najważniejsze ciche nocne dostawy, dokładnie. A tutaj jest przykładowy pojemnik, w którym nasze pizze i inne jedzenie przyjeżdża.
Przyjeżdża. No dobrze panowie, ale jeszcze jakieś przywileje, bo na pewno takowe są, myśląc o elektromobilności. Jeżeli chcemy kupić taki skuter, to możemy liczyć na jakieś dofinansowania?
Mamy w tej chwili aktywny program rządowy Mój Elektryk, którym są objęte m.in.
Mhm.
pojazdy L1E oraz L3E. I to jest 4000 zł brutto dla biznesów, firm, które chcą skorzystać z takiego dofinansowania.
Z takiego dofinansowania. Taki skuter elektryczny, on też uprawnia nas do jeżdżenia buspasem.
Tu mamy pewne rozróżnienie. Jeśli jest motorowerem, to nie.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli jest motocyklem, czyli L3E, już możemy jeździć buspasami.
Mhm.
Myślę,
Są jeszcze jakieś plusy tego, że przesiadamy się na taki jednoślad?
że dla mnie przynajmniej najważniejsze to jest brak korków.
Tak.
No i to, że mogę właściwie wszędzie zaparkować, nie przejmując się o to, czy to miejsce będzie. Wiadomo, że muszę zostawić odpowiednią ilość miejsca, nie mogę utrudniać dostępu innym użytkownikom pojazdów. Natomiast jeśli nie zmonopolizuję miejsca parkingowego dla samochodu, to za takie parkowanie nigdzie nie płacę.
Mhm, tak.
Czyli ekonomia jazdy w ten sposób traktowana, ekonomia, jeżeli chodzi o zasilanie pojazdu, ekologia, o której wspomnieliśmy, no i komfort jazdy, o którym tu nie można zapomnieć.
A proszę powiedzieć jeszcze coś na temat żywotności baterii. Czy tutaj też jesteśmy ekologiczni, czy ona ma, bo ona na pewno ma swój określony czas, w którym nam służby, a później?
Swoją żywotność, tak.
Baterie, które stosujemy, CATL, to są baterie, które też zostały wybrane zarówno przez Bentleya, jak i Tesla do swoich modeli.
Mhm.
One właśnie odznaczają się prawie dwukrotnie wyższą trwałością, czyli zamiast zwyczajowego 1000 cykli mamy tutaj ponad 1500, co przekłada się na trwałość rzędu 8-10 lat.
Te baterie też mają potem później swoje drugie życie, ponieważ kiedy ta bateria przestaje już nam służyć w pojeździe, nadal świetnie się sprawdza w magazynie energii.
Czyli wracając do mody, o której rozmawialiśmy, instalacje fotowoltaiczne, które wszędzie się pojawiają, można naszych baterii również użyć później do banku energii. I co ważne, przy takiej ilości możliwych doładowań, to jest tyle lat, że dla zwykłego użytkownika to jest naprawdę bardzo, bardzo długi okres.
Bardzo, bardzo.
Oczywiście jeszcze można zadbać o te baterie lepiej, dokładniej, doładowując. Nie trzeba zawsze czekać, aż bateria do końca się wyładuje. Dzięki temu tych cykli jest jeszcze znacznie, znacznie więcej.
Przy samochodach elektrycznych nie mówi się, stara się nie mówić o tym, że one dużo więcej ważą, że mają inne zużycie opon, że mają inne opony, że to wcale nie jest takie przyjazne naturze. Jak jest tutaj? Czy ten skuter jest dużo cięższy przez to, że jest elektryczny?
Waga jest utrzymana w porównaniu do odpowiednika spalinowego, dzięki temu, że skuter elektryczny ma dużo mniej mechanizmów i różnych rzeczy, które tutaj są po prostu zbędne.
Mhm.
Tutaj cały zespół napędowy ma dwa łożyska, dwa uszczelniacze i to jest tyle. Nie mamy żadnych...
Okej. A co z serwisem w takim razie?
No właściwie z serwisem mamy kłopot o tyle, że rozmawiając z naszymi regionalnymi partnerami mówią, że nie mają nic do roboty.
Mhm.
Więc serwisy mechaniczne myślę, że mogą też stanąć kiedyś w opozycji do pojazdów elektrycznych.
Oczywiście wszystko ma swoją żywotność, to nie ma co ukrywać, ale mimo wszystko jest to bez porównania do pojazdów spalinowych.
Tak. Tak. Nie wymieniamy oleju, nie sprawdzamy. Generalnie jedzie.
Oczywiście, oczywiście, to jedzie.
Codziennie rano jedzie.
No to jest to dokładnie tak, jakbyś zacytowała jednego z naszych klientów flotowych,
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
dla których no, najważniejszą rzeczą jest to, że ten pojazd po prostu włącza i jedzie. To jest dla niego maszyna produkcyjna.
Być niezawodny.
Być niezawodnym i cichym. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Nie ukrywam, że muszę spróbować, bo tak jak po tym, jak wsiadłam do samochodu elektrycznego, którym jeździmy w Onet Rano, przeżyłam szok.
Zapraszamy.
Myślę, że tu będzie bardzo podobnie. <laughs>
Zapraszamy.
Jesteśmy przekonani.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy pięknie.
Miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia na ulicach oczywiście wszystkich miast Polski. Trzymajcie się ciepło i miłego dnia. Pa, pa.